I biorę mały, precyzyjny pędzelek od Semilaca czterysta siedemdziesiąt siedem, sięgam po paletkę Kobo Feel Pastel i biorę kolor Classy. Puchaty pędzelek Semilac, przepraszam, Hakuro H siedemdziesiąt dziewięć, paletki Stars from the Stars i może wezmę cień Meteor. I biorę kolor Meteor jeszcze raz i go tutaj czystym, puchatym pędzelkiem bardzo delikatnie nakładam taki brązowy kolor. Ja go Wam oczywiście w opisie pod filmem mm, napiszę Wam, co to jest za kolor, a to jest z Nam. Taki ładny brązik, bardzo jasny, tylko nie pamiętam nazwy tego koloru. I ja nim sobie tutaj wjadę. Tutaj troszkę to jeszcze wszystko tym kolorem rozblenduję i już kieruję się nim do środka oka.
Puchatym pędzelkiem. Już sobie tutaj to, tą powierzchnię oczyszczę. Biorę pędzelek z Similaka czterysta siedemdziesiąt sześć, kulkowy, taki większy, i może z paletki Kobo kolor lilak. I damy go sobie tak trochę tutaj, bo dzisiaj będzie troszkę akcentu fioletowego, ale to zaraz go gdzieś tu wkomponujemy. I teraz przechodzimy do aplikacji tego cienia. On tutaj wygląda na taki... Tu wygląda, jakby był niebieski, a teraz taki jakby fioletowo-niebieski. Dam go tak delikatnie palcem. On ma taki lekki połysk. I tu sobie trochę go między te brązy a tą lilię chciałam dać. Biorę glitter primer od N Y Xa. Aplikuję kolor Supernova z paletki Stars from the Stars. On ma troszkę takiego fioletowego błysku, więc to, co daliśmy wcześniej, to fajnie będzie tako, jako, jako baza pod ten błysk. Biorę Duraline i kolor Rock z paletki Kobo. Jest taki ciemniejszy brąz i zrobimy kreskę.
Kolor Big Bang z paletki Stars from the Stars i jeszcze tutaj troszkę to tą granicę rozetrę. I przechodzimy już do aplikacji bazy. I baza już jest wchłonięta. Przechodzę do aplikacji podkładu. Dzisiaj będzie to podkład Lirene Its a Match. I ja mam kolor Nude zero zero trzy. I przechodzę do aplikacji korektora, a dzisiaj jest to korektor od TrueSkin, od Catrice TrueSkin i kolor zero dwadzieścia Warm Beige. I żeby troszkę rozjaśnić tutaj okolice w tym miejscu, w tym troszkę na czole, na nosie i na brodzie, to użyję do tego bardzo jasnego, jak widzicie, korektora, ale daję go dosłownie odrobinę. I jest to Smashbox Fair Warm, kolor, w kolor Fair Warm. A mój róż to standardowo szminka od Maybelline dziewięćset czterdzieści dwa Blushing Pout Matte. Taki piękny różowy i ja go zawsze daję na rękę. Gąbeczka. Cyk, cyk, cyk. I dopiero na policzki. Standardowo trochę kropelek z Diora, również na rękę.
A dzisiaj do konturowania, ponieważ zapomniało mi się, powiem Wam szczerze, o tym, że miałam dzisiaj konturować twarz, a użyję do tego od Glam Shopu, już Wam powiem, bronzer w kremie, kolor piaskowy. I troszkę sobie tu wykonturujemy okolice, które, które lubię mieć wykonturowane. On jest bardzo y, jasny ten kolor, więc tak delikatnie sobie tutaj wykonturujemy tylko boki twarzy i troszkę nosek. I możemy przejść do przypudrowania okolicy pod okiem i na bokach twarzy, a użyjemy dzisiaj do tego um, Translucent Setting Powder od Sephory. Boki twarzy przypudrujemy dzisiaj mineralnym pudrem z Clinique'a. I przechodzę do dolnej powieki. Nałożyłam sobie kolor Big Bang z paletki Stars from the Stars. I tutaj nim pracuję przy samej linii rzęs. Kulkowy, przepraszam, pędzelek z, H Q, z H B E zero cztery i kolor Meteor. Kolorem Nebula. On jest, on się tak iskrzy na złoto. Delikatnie go tutaj dam w wewnętrznym kąciku, na, na dolnej powiece. I przechodzę do bronzera i dzisiaj użyję Too Faced yy, Chocolate. Znam Cute Kiss Color. Jak zwykle zapomniałam, będziecie mieć w opisie pod filmem nazwę. A rozświetlacz dzisiaj użyjemy od Wibo.
No mi się wydaje, że dzisiaj wyszło tak trochę bardziej cukierkowo niż zwykle. E, taki ten róż, bardzo różowy. Słuchajcie, dzisiaj się będę z Wami żegnać. E, oczywiście zachęcam Was serdecznie do subskrypcji kanału. E, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, komentarz. Na wszystkie komentarze oczywiście odpowiem i bardzo na nie czekam. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!